Gramy w Tower of Hell. Nie, nienawidzę w to grać. Jest taka gra Tower of Fun, ale tam wam zapisuję ten level. A tutaj od razu jak przegrywacie, jesteście na samym dole. I wyobraźcie sobie być na samej górze i spaść na sam dół. To by było normalnie szok. I ja, kto ogląda mnie od, nie wiem, jakiegoś, no dłużej, to po prostu wie, że ja tej gry nienawidzę. Boże, Boże, Boże. Dobra. To, o, bo ja myślałam, że to są, wiecie, takie niewykręty, a tu mnie naprawdę wykręciło. Boże. Dobra, idzie nam na razie dobrze. Nie, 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 nie. Nie, no myślę, nie. Nie, ja się naprawdę boję, że spadnę. Zobaczcie. Dobra. O nie. O nie. Nie no, ja tego nie zdążę. Czekajcie. Spróbuję trochę szybciej. Idzie nam dobrze, idzie nam dobrze, idzie nam dobrze, idzie nam dobrze, idzie nam dobrze. Nie wiem. Na razie, ej, doszliśmy tu. To jest miejsce przecież, albo czekajcie. Dobra, bez sensu to było. Zaskoczenie, bo nam trochę minuty zmarnowało. Przepraszam, że ja mówię takim głosem, ale wiecie, jak to nerwuje. Normalnie jestem taka zła. Nie no. Odcinek się kończy, gdy, ogólnie nie mówiłam wam, ale odcinek się kończy, gdy się mega mocno zdenerwuję. Jestem na poziomie mocnym, ale nie mega mocnym, więc mój poziom wzrasta. Naprawdę. Taka wściekła, dobra. Wdech, wydech. Dobra, próbuję. Próbuję. Wdech, wydech. Dobra. Lecimy na górę. Nie zdenerwowałam się jeszcze mocno. Nie, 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 nie. Dobra, przysięgam. Ja jeszcze raz się zdenerwuję i będę, wiem, co ona czuje. Ona spada z całego słowa. Ja przysięgam, jeszcze raz spadnę. Jeszcze raz spadnę z drugiego poziomu, to ja normalnie się złamię. W tym momencie odcinek się kończy.